Miejska sieć teleinformatyczna to kręgosłup każdego współczesnego miasta. Od jej sprawności i niezawodności zależy jakość jego funkcjonowania, komfort mieszkańców i turystów. Bezpieczne miasto to dzisiaj priorytet. Lublin zainwestował w system monitoringu wizyjnego, mający przeszło dwieście kamer. Dodatkowo rozwija swoje aspiracje do bycia smart.
Miasto Lublin nie boi się nowych technologii. Od dziesięciu lat realizujemy projekt rozbudowy szerokopasmowej sieci transmisji danych.
Miasto ma aspiracje, by być smart. Stąd rozwijamy inteligentne systemy sterowania ruchem, kamery, infrastrukturę sieciową, która łączy wszystkie elementy w spójną całość.
Komfort szybkiego dostępu do danych oraz aplikacji internetu to gwarancja skuteczności zarządzania każdym miastem. Do tego dochodzi również niezawodność i bezpieczeństwo.
Kilka tysięcy użytkowników w biurach i kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców korzysta dziennie z usług i serwisów obsługiwanych przez miasto, używając bardzo zaawansowanych technologii sieciowych. Projekt zmienił infrastrukturę na szybką i wydajną. Widać to między innymi w dostępie do danych i internetu w ponad stu punktach miejskich.
Powstała infrastruktura umożliwia nam świadczenie usług, po pierwsze na niespotykaną skalę, po drugie o niespotykanej jakości, a mianowicie jesteśmy w stanie do jednostek oświatowych dostarczyć internet z przepływnościami gigabitowymi, jesteśmy w stanie zapewnić usługi dla mieszkańców w nowym, szerokopasmowym świecie, wystawić zupełnie inne usługi związane z aplikacjami, z aplikacjami web. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie technologie, nie technologie sprawdzone, które stały się standardem w mieście, gdyby nie byłoby to też możliwe, gdyby nie partner, tak wiarygodny i sprawdzony, dzięki któremu jesteśmy w stanie realizować tak ambitne projekty.
Wykorzystanie technologii kilku światowych liderów bezpieczeństwa i komunikacji dało w efekcie końcowym imponujący rezultat i zupełnie inny wymiar bezpieczeństwa. A od Lublina uczą się inne miasta.
Jest to projekt unikalny w skali kraju moim zdaniem. Nie spotkałem się w żadnej innej jednostce samorządowej z, tak, z takim podejściem, z taką skalą i z taką innowacyjnością projektu. Jako Apius mieliśmy przyjemność realizować dla Urzędu Miasta Lublin projekt modernizacji sieci szerokopasmowej, który obejmował swoim zakresem dostawę urządzeń dostępowych, modernizację całkowitą praktycznie sieci w data center, jak również dostawę elementów zapewniających bezpieczeństwo użytkownikom. W ramach projektów dostarczyliśmy autorski system klasy C M, który pozwala na monitorowanie, wykrywanie incydentów bezpieczeństwa.
Mieszkańcy zyskali sprawny i bezpieczny dostęp do instytucji samorządowych, kulturalnych czy rekreacyjnych. Sprawdzenie dostępności, zarezerwowanie kart czy biletów to teraz zajęcie wykonywane z każdego miejsca. Wystarczy mieć dostęp do internetu.
Znacząco podniósł się komfort obsługi mieszkańców w punktach obsługi. Procesy zostały zautomatyzowane, uporządkowane. Sieć szerokopasmowa podniosła atrakcyjność miasta także dla inwestorów i przedsiębiorców.
Rozwiązania informatyczne bardzo przyspieszyły tą pracę, podniosły jej efektywność, także pracuje nam się znacznie, znacznie lepiej.
Zastosowane w projekcie rozbudowy infrastruktury szerokopasmowej technologie sieciowe to gwarancja szybkości i niezawodności. Na bezpiecznym i szybkim przesyle danych korzystają wszyscy.
Całość prac pochłonęła co prawda pół roku, natomiast efekt przerósł nasze najśmielsze oczekiwania w zakresie bezpieczeństwa, detaliczności logów, które zbieramy, ale również też wydajności, która jest nieporównywalna z tym, co było wcześniej.
Zmiany odczuwają wszyscy, zarówno kilka tysięcy użytkowników w biurach, jak i kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców, którzy korzystają dziennie z usług i serwisów obsługiwanych przez miasto, używając bardzo zaawansowanych technologii sieciowych. Apius jest od lat sprawdzonym partnerem technologicznym dla jednostek publicznych, instytucji, oferując zaawansowane usługi w obszarze bezpieczeństwa I T.